Cześć, witajcie na moim kanale. Od dawna noszę się z zamiarem stworzenia pewnego luźnego, dyskusyjnego formatu, który będzie polegał po prostu na tym, że w jednym filmiku będę chciał omówić pewien temat, który jest niezwiązany z aktualnymi wydarzeniami w popkulturze, czyli jakieś recenzje filmów czy seriali, ale porozmawiać na tematy bardziej luźniejsze, związane z filmami, serialami, dystrybucją filmową, a nawet takie zahaczające o codzienne życie czy codzienne rozkminy. I bardzo mi brakuje tego typu filmików na kanale i noszę się od dawna z zrobieniem tego typu formatu, w którym będę miał możliwość przegadać swoje przeróżne myśli, które przyjdą mi do głowy właśnie na tematy związane albo z popkulturą, albo związane z życiem. I ogółem cały ten kanał jest dla mnie pewnym poligonem doświadczalnym i pewną taką szkołą, w której uczę się robić różne formaty YouTube'owe. No i oczywiście taką dominującą formą jest u mnie podcast, albo taki moje solowe przemyślenia na temat filmów i seriali, albo też dyskusje z zaproszonymi gośćmi. I to jest taki główna, główna treść tego, tego mojego kanału, ale również bardzo sobie cenię omówienia nadchodzących projektów, filmów i seriali, głównie tych związanych z dużymi markami. Ale też próbuję innych, innych rzeczy. Chciałem dotknąć różnych, różnych form i miałem na przykład wywiady po, po filmie, reakcje fanów na Doktora Strange'a dwa. Mam na swoim kanale vlogi, które wiem, że cieszą się bardzo dużym powodzeniem i um, moja publiczność, moi obserwujący bardzo lubią ten format. Mam też kilka filmików takich luźniejszych, komediowych, na przykład czego nie powiedziałby nigdy Kevin Feige, i czerpię inspiracje z, od różnych youtuberów, z różnych kanałów polskich czy zagranicznych i brakuje mi takiej formy na moim kanale, w którym mógłbym sobie po prostu usiąść przed kamerą i porozmawiać z wami na takie właśnie luźniejsze tematy i żeby to nie był jakiś format ym, przesadnie y, zaawansowanie zmontowany, czy, ym, czy jakoś ym, nie chciałbym, ym, chciałbym, żeby to był po prostu bardzo luźny format dyskusyjny, bez jakiegoś przesadnego montażu, że jak po prostu będę miał jakąś myśl, która zasługuje na jakieś szersze omówienie, to po prostu żebym mógł sobie włączyć kamerę, niekoniecznie nagrać to na green screenie, ale po prostu nagrać sobie to nawet w formie takiej vlogowej, ale na takiej zasadzie, że będzie jakiś temat przewodni, który będę chciał omówić i, i będę oczywiście oczekiwał na wasze komentarze, bo na tym polega właśnie ten format, że ja wygłoszę pewien statement, pewne swoje oświadczenie na temat tych rzeczy, które będę chciał omówić. No i będę liczył przede wszystkim na wasze, na wasze komentarze, żeby tutaj się między nami narodziła pewna interakcja, którą sobie bardzo, bardzo cenię, bo bardzo miło mi się z wami dyskutuje, czy też na YouTubie, czy na Facebooku, czy na mojej grupce Multiversum Filmowo-Serialowe, czy też na Instagramie. Teraz mam oficjalne konto na Instagramie, wszystkie linki macie w opisie, więc możecie sobie tam zajrzeć i serdecznie was zachęcam do obserwowania. Ale wracając, no chciałem właśnie te moje myśli przeróżne sobie przegadać z widzami i dlatego też powstaje taki luźny format dyskusyjny. I nazwą tego formatu będzie myśli przeróżne, czyli po prostu myśli przeróżne, które wpadną mi do głowy, które będę chciał z wami przegadać. Będę właśnie za pomocą tej luźnej formy z wami na ten temat dyskutował. Aczkolwiek chciałem zaznaczyć, że mm, tematy, które będę chciał poruszać, mam ich wiele spisanych, ponieważ myślę od bardzo, bardzo dawna nad tym formatem i mam no, prawie całą kartkę różnych tematów, które są związane z dużymi markami, z kinem, z tym, jak się ludzie zachowują w kinie, jak działają platformy streamingowe, jak działa dystrybucja filmowa, jak działa w ogóle, jakie jest, są moje opinie na temat obecnej poziomu dyskusji na temat popkultury i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. I chciałem sobie na ten tematy rzucić właśnie taki jeden temat pod dyskusję w reakcji na wasze yy, i czekać na wasze reakcje, na wasze komentarze. I chciałem tutaj zastrzec jedną rzecz, że ja sobie przygotowałem tych tematów, mam dwadzieścia kilka spisanych sobie na kartce tej i jeszcze jednej takiej mam małą karteczkę yy, rzeczy, które, które chciałem jeszcze poruszać w tym startowym odcinku, że tematy mogą się powtarzać. To znaczy może być tak, że będzie jakiś jeden temat, który mm, będzie taki mocno dyskusyjny. Myślę, że takim tematem, który jest wart szerszego omówienia, jest na przykład to, czy gust filmowy zmienia się wraz z wiekiem, czy zmienia się wraz z czasem. I myślę, że nagram taki solowy materiał na ten temat, ale gdyby trafił mi się jakiś fajny gość, którego mógłbym zaprosić na kanał i który chciałby właśnie porozmawiać na dokładnie ten sam temat, to nie ma żadnego problemu. To nie będzie tak, że jeżeli ja już przegadam daną kwestię, na przykład czy co sądzimy na temat technologii trzy D we współczesnym kinie, czy ona jest jeszcze w ogóle potrzebna, czy to jest takie niepotrzebne gadżeciarstwo. Jeżeli ja nagram na ten temat odcinek taki solowy, a na przykład spotkam jakąś osobę, która będzie miała coś ciekawego na ten temat do, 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 do dodania albo będzie chciała no, wypowiedzieć się na ten temat, będzie chciała coś wartościowego na ten temat powiedzieć, No to oczywiście te tematy mogą się powtarzać, czy pewne wątki mogą się powtarzać. I wtedy takie rozmowy z zaproszonymi gośćmi nazwałbym po prostu nasze myśli przeróżne. I to by była po prostu kontynuacja tej serii tych luźnych, nieoskryptowanych, niezmontowanych albo delikatnie zmontowanych materiałów, w których będę się chciał wypowiedzieć na przeróżne tematy. Zajrzę sobie na karteczkę, co chciałbym jeszcze Wam powiedzieć, że to będą tematy około popkulturowe, popkulturowe, ale nie tylko takie, być może nawet mocna życiówka tutaj wejdzie. I cóż, na razie sobie stworzyłem listę takich tematów, które chciałem wrzucić pod dyskusję, aczkolwiek bardzo, bardzo liczę na to, że w komentarzach, czy też na YouTubie, czy na Instagramie, czy na Facebooku, czy na grupce padną jakieś propozycje właśnie takich tematów, które można byłoby wspólnie omówić, bo mam takie wrażenie, przeglądając szczególnie polskiego YouTube'a popkulturowego, że on jest mocno osadzony w takim formacie, jakim są recenzje i tylko się robi na bieżąco nowości, że wychodzi nowy serial, to go omawiamy, wychodzi nowy film, to go omawiamy. Nie ma za dużo przestrzeni na to, żeby usiąść na spokojnie i przegadać coś obok. Rzadko kiedy robi się jakieś retrospekcje, wraca się do starszych tytułów i z jednej strony to rozumiem, bo ludzie chcą na bieżąco konsumować tą kulturę i chcą na bieżąco no, śledzić wydarzenia w tych największych markach i nie ma po prostu, a wychodzi tego tak dużo w ostatnich kilkudziesięciu miesiącach, że szczególnie jak mamy teraz te wojny streamingowe, gdzie mamy kilka platform streamingowych, gdzie co tydzień jest coś nowego, coś wartego zobaczenia. W kinach zresztą też po pandemii jest coraz więcej tytułów, które warto omówić. Nie ma możliwości omówienia wszystkiego, a nawet jeżeli jesteśmy na bieżąco z tymi nowościami, to właśnie brakuje czasu, żeby usiąść na spokojnie i przemyśleć jakieś takie sprawy, które wykraczałyby poza jeden tytuł. Ja właśnie chciałbym to zrobić, bo właśnie brakuje mi w, w ogóle na polskim YouTubie takiego, takiej chwili zatrzymania się i pogadania na takie tematy luźniejsze. Jest kilku twórców, którzy to robią, ale to jako powiedzmy dodatek do tej głównej działalności, jakie są, jakim są recenzje. I żeby była jasność, ten mój format myśli przeróżne to nie będzie taki główny <laughs> format na moim kanale, bo jednak chciałbym robić i vlogi, i omówienia, i również recenzje, że to będzie też taki dla mnie dodatkowy format. Natomiast on będzie osadzony właśnie wokół jakiegoś jednego tematu przewodniego, który chciałbym sobie z wami omówić. Tematy mogą się powtarzać i cóż, Chciałbym po prostu, i to jest taka ostatnia myśl, którą chciałem Wam przekazać w tym filmiku, żeby mm, po tych moich przemyśleniach czy jakichś rozkminach, które mam albo prywatnie, albo z innymi ludźmi, żeby coś wartościowego zostało. I pomysł w ogóle na ten format zrodził się z moich spotkań na Discordzie z zaproszonymi gośćmi, ponieważ mój kanał to jest, są nie tylko takie solowe materiały, ale również ym, możliwość porozmawiania z różnymi gośćmi. I to zwykle odbywa się tak, że umawiamy się na jakąś godzinę, e, powiedzmy, nie wiem, jakąś popołudniową czy wieczorną, powiedzmy o dwudziestej, no i wchodzimy na tego Discorda o godzinie dwudziestej, no i oczywiście sobie tam luźno gadamy, taki small talk, co tam u ciebie, co tam u mnie, e, co ostatnio ciekawego oglądaliśmy i często potem żałujemy, że ten small talk nie jest nagrywany, bo zwykle tam padają różne takie y, myśli przeróżne, które są wartościowe, które warto utrwalić w jakiś sposób i potem sobie gadamy tam pół godziny czy godzinę i mówimy, dobra, no to trzeba ten serial czy ten film omówić. No i z już takim trochę słabnącym entuzjazmem siadamy do zrobienia konkretnej rzeczy czy konkretnego omówienia. A właśnie chciałbym, żeby może ten small talk był w pewien sposób wykorzystany, uwieczniony, żeby te dyskusje, które są naprawdę bardzo wartościowe, które mamy między sobą prywatnie, żeby nie przeminęły jak łzy na deszczu, tylko żeby coś po nich trwałego zostało. I nawet jeżeli nie będziemy ich na- nagrywać, to żebyśmy sobie potem do tych tematów wrócili z jakimiś przemyśleniami i mogli na ten temat opowiedzieć. Także bardzo mi brakowało tego formatu, bardzo chcę go y, dla Was zrobić. Chcę go zrobić również dla siebie, ponieważ mam y, kilka rzeczy, o których chciałbym po prostu sobie tak luźno z Wami porozmawiać. I dlatego też ten format myśli przeróżne um, będzie jednym z takich um, głównych formatów na moim kanale, aczkolwiek nie jedynym, bo mimo wszystko chciałem robić recenzje i filmów, i seriali, i takie też mocno przepracowane projekty, jakim są omówienia nadchodzących filmów i seriali. To miał być luźny komunikat, luźny odcinek startowy, a jak widzicie, rozgadałem się, bo jestem taką osobą, która ma bardzo dużo rzeczy do powiedzenia i nie wiem, czy mądrych, czy głupich, czy wartościowych, czy nie, to już ocenicie sami, ale mam po prostu potrzebę rozmawiania z innymi ludźmi i dlatego jest mi potrzebny ten format na tym kanale i mam nadzieję, że będziecie z filmików w ramach tego cyklu zadowoleni. To tyle z mojej strony. I cóż, będę chciał nagrać teraz kilka takich odcinków, żeby one się pojawiły na kanale, żebyście mogli zobaczyć, o co mi tak już w praktyce chodzi i żebyśmy mogli sobie na te tematy porozmawiać nie tylko na Facebooku, na grupce facebookowej czy na Instagramie, ale również w komentarzach na YouTubie.
Także dzięki, że sprawdziliście ten materiał. Myślę, że jeżeli chodzi o myśli przeróżne, to powstanie cała playlista na moim kanale i jeżeli ktoś będzie chciał to wszystko mieć zebrane w jednym miejscu, no to odsyłam Was do playlisty, która powstanie dedykowana właśnie tym luźnym, nieoskryptowanym materiałom. Także to tyle z mojej strony. Do usłyszenia w kolejnych filmikach. Cześć!